Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Mad Max. Zaczynamy dokładnie w tym samym miejscu, w którym zakończyłem poprzedni odcinek, bo tu jest też rozpoczęcie zadania z wątku pobocznego. To jest chyba zadanie z twierdzy Krwistobrodego, z tego co kojarzę. I teraz muszę udać się na dach tego balonu, czy jak to tam się nazywa. I w tym odcinku też <clears throat> udam się do ostatniego obozu chyba. Wydaje mi się, że to już jest ostatni obóz do przejęcia. Zgniło zęba. Tu jest też jeden straszak do zlikwidowania. No i dwa pola minowe, które nie są jeszcze namierzone. I oprócz tego są wyścigi śmierci też. I chciałbym się na tym skupić w tym odcinku, ale też to zadanie poboczne <clears throat> chciałbym też skończyć. Pytanie, czy uda mi się dotrzeć na dach gdzieś? Czy jest jakaś droga na dach, czy... Okej, na pewno nie tędy. Jakaś drabina, coś? Też nie tędy. Z tej strony raczej do góry nie polecę, to też się mija z celem. Obóz sojuszniczy. Cały czas jestem na terenie obozu, tylko teraz jak stąd wyjść? <clears throat> Bo po tyrolce się dostałem, zjeżdżając. Teraz mam za zadanie wejdź na dach i daj znać spojówce. A dobra, widzę, tam jest drabina. Z tej perspektywy trochę się zlewała ze ścianą, także teraz muszę w jakiś sposób się znaleźć na dachu.
I've got a reward to collect.
Okay, wracamy do spojówki, ale tutaj nie będę już jechał na piechotę, można powiedzieć, tylko się teleportuję po prostu do twierdzy i zobaczymy, co spojówka da nam w ramach nagrody za wykonanie tego zadania.
Last time came here begging for help.
Projekt zbrojowni gotowy do realizacji. Gdzie ja tam zbrojownię mogę wykonać?
I said,
Zerknijmy.
when it's calm like this, I get a little
Dobra, spojówka jest na górze, czyli na pewno muszę udać się do spojówki, żeby wykonać to zlecenie. Tu nie ma żadnego projektu na tym poziomie. Być może gdzieś w obrębie tego koła będzie do wykonania. A, dobra, jest tam.
We're still starving thirst.
Pójdę sobie, zrobię ten projekt.
We got us some help, thanks to you.
Death won't catch up today.
Kolejny poziom rozbudowy twierdzy. Dobra, i teraz można iść do spojówki na spokojnie.
I will gladly give you my children as slaves.
We got the sail. It'll come to good use.
Still sounds like a fool's errand to me.
So is doing nothing. We cannot all give up and just wait to die. Now from my end, your righteous reward.
W ramach nagrody dostałem strzępek historii. Słabo. Jeff, zaczekaj na mnie, to będzie moja ostatnia trasa, obiecuję. Kiedy wrócę, jeśli wrócę, przysięgam, że wszystko zmieni się na lepsze. Kocham cię, Adam. Okej.
I'll find these landmarks.
No, spodziewałem się lepszej nagrody.
I'll find
Bicz Tyrana jest pusty, a żagiel trafił w ręce spojówki. Nie może ona jednak jeszcze wyruszyć w drogę. Czyli pewnie będziesz coś od nas chciała.
that place.
O, następna misja u spojówki.
That highway.
No dobra.
Must be to the north.
Zobaczmy, czego będzie teraz chciała od nas.
The windcatcher is functional. They soon set sail.
They'll run dry up.
Perhaps, but the sail has another benefit. Collecting dew at dawn for drinking. But food remains a problem. I know an undiscovered place of the old world, full of tin cans. More food than you and I could ever eat. Bring back what we need, and you get all that remains. What do you think? Deal?
Deal.
Zgoda, tylko gdzie jest haczyk chleba naszego. Spojówka potrzebuje żywności na zbliżającą się podróż. Zdradziła ci, jak znaleźć miejsce, w którym podobno znajdują się racje żywnościowe. Znajdź je i zdobądź je dla niej. I w ramach nagrody dostanę projekt farmy czerwi w jej w sumie twierdzy.
It lies hidden in between these two locations. But you better know exactly.
No dobra.
The dunes are treacherous.
A jeszcze tak z ciekawości, czy jestem jeszcze w stanie <clears throat> rozbudować w jakiś sposób Maxa, czy już raczej nie? Nie no, to wygląda jak jakiś żul.
Ale już lepiej. No nic, trzeba stąd iść i wykonać to zadanie, ale zanim zajmę się tym zadaniem, to chciałbym przejąć ten ostatni obóz należący do Zgniłozęba i rozwalić ten ostatni straszak, który znajduje się na tym terenie. Bo raczej wątpię, że uda mi się jeszcze znaleźć dwa pola minowe.
Was it you who took care of the man scum outside?
We're looking for a church.
Okej, gdzie jest zadanie dla spojówki? O kurde. I to aż tutaj jest. No dobra. To zanim się tam udam, to na pewno lepiej będzie się teleportować w to miejsce i rozwalić obóz Zgniłozęba. Dobra, jeszcze jest jeden strzępek historii, miejsce poszukiwań. Im więcej teraz odkryję, tym mniej później mi się pokaże do wykonywania, do poszukiwań, miejsca poszukiwań. No dlatego też robię takie wybiórcze. Tam, gdzie jest jakiś strzępek historii, to można się w sumie na upartego wybrać do takiego miejsca, żeby przeszukać je. Ok, miejsce poszukiwań znajduje się na tym moście, wiadukcie, autostradzie. Czyli muszę się dostać tu na górę. Ok, idealnie. No i przeszukam to i zajmę się już tym obozem na dobre.
I'll keep an eye on Hazel. You be careful.
Psy zaatakowały w sobotę ten południowy obóz uchodźców. Ludzie mieli szczęście, że się stamtąd wydostali. Większość pozostawiono umierającą w błocie. Spieprzyli sprawę, powinni byli się ogarnąć, gdy jeszcze mogli to zrobić. Spotkamy się w schronisku kotku Leona.
And then their bunker was raided.
Dobra. No to teraz nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się udać do obozu spojówki. Nie spojówki, tylko obozu Zgniłozęba.
W sumie teraz to już bez różnicy chyba, od której strony zaczniemy, czy najpierw rozwalę obronę obozu, czy po prostu rozwalę straszaka. Tak czy siak wszystko bym chciał wykonać w tym odcinku. Ale widzę jeszcze snajperów gdzieś tutaj. Gdzie oni są? No dobra, tam jest. Okej, dostałem chyba strzał ze snajperki. Dobra, i to by było na tyle. Zobaczmy, z której strony będę w stanie wejść. A czemu on w ogóle nie naprawia tego samochodu? 2 na 3, jeszcze jest miejsce spotkań. Podejrzewam, że tutaj mogę uzyskać ciekawe informacje dotyczące obozu Zgniłozęba. To chętnie skorzystam.
No, no, no! Buzzard hunters moving closer!
Two towers of doom and filled with great wealth there. I've watched for too long. My chances dwindle with my lust to die. You want to go? Then make sure to silence the war crier and choose either tower for entry. <laughs> One of them even has an extra hidden entrance. Less protected. Bid you good fortune, killer.
Dobra, co tam czeka? Obóz założony jest z dwóch zardzewiałych silosów. Do pierwszego wiedzie jedno wejście, do drugiego zaś dwa. Obrona prowadzona jest z dachu obydwu silosów. Na dachu są stanowiska snajperów, na dachu znajdują się zbiorniki ognistych rur. Czy ja stąd będę w stanie rozwalić te ogniste rury? Jedną już rozwaliłem. Teraz pytanie, czy będę w stanie rozwalić drugą, bo tam widziałem, że druga też jest. Ok, jest jedna, jest snajper gdzieś. Ale za bardzo nie jestem w stanie go stąd zniszczyć.
Dobra, zobaczymy, jak to wygląda od frontu. Dobra, widzę jednego snajpera, który podejrzewam, że mnie też już widzi. Okej, to będzie idealna miejscówka, żeby go ściągnąć. Tam widzę chyba jeszcze insygnia dodatkowo. A nie.
I remember those colors.
Dobra. Czy jest tu jeszcze jakiś wrzasku? Nie, jest insygnia. Dobra, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o obóz. Czyli teraz możemy zająć się przejmowaniem jego. No my tu mamy 37 wojowników, jeden strzępek historii, jeszcze jedna insygnia, 10 złomów i ekipa rozpoznawcza, projekt. Dobra, czyli całkiem sporo rzeczy do znalezienia. Okej, widzę to po kolei, będę na nich czekał. Dobra, nie będę na nich czekał, bo nie przyjdą do mnie chyba sami. Okej, dobra, tu trzeba uważać, bo trochę sobie już za dużo pozwalają ci obrońcy Zgniłozęba, ale podejrzewam, że tutaj nie będzie walki z tym bossem na szczycie obozu.
Raczej nie dostałem w informacji, że tu urzęduje Zgniłozęb, tylko po Zgniłoząb. Tylko po prostu, że ten obóz należy do niego. 8 z 37 wojowników już poległo. Dobrze, teraz trzeba wszystko dobrze przeszukać, żeby niczego przypadkiem nie pominąć, bo nie będę chciał później znowu przez 20 minut szukać jednej rzeczy. Piękno to życie, piękno to rodzina, piękno jest wieczne. Dopóki na tej planecie istnieje życie, piękno będzie za nim podążać. Nie wyobrażam sobie, żeby mogło być inaczej. Dobrze się czuję, aby.
Did it die too?
Abby. Okej, mniejsza z tym.
Beauty?
Lecimy dalej w poszukiwaniu reszty najemników Zgniłozęba, tak, wojownicy. To jest insygnia do rozwalenia, czy mi się tylko wydaje? Chyba nie, to dopiero jest w trakcie budowy insygnia. I tu są jeszcze jakieś schody. Dobra, i teraz którędy iść, bo tam były jeszcze jedne w sumie. Dobra, na razie zejdę stąd i przejdę się tamtym przejściem, bo nie wiem dokąd prowadzi, a też nie chciałbym właśnie tracić jakieś, przeoczyć skrzynki ze złomem. Dobra, czyli wszystkie drogi prowadzą tutaj. Ok, to mogę chyba udać się dalej. A w zasadzie dalej i wyżej. Dobra. Trochę wydaje mi się, że mam mało złomu, bo niecałą połowę. Mam nadzieję, że większa część będzie w tym skrzydle. Czy ja byłem tam na dachu? Chyba nie. Dobra, najwyżej będę musiał wrócić. O, jeszcze są ludzie z Gniłozęba.
Ok, to będzie ostatnia insygnia. Czyli udało mi się zniszczyć już wszystkie insygnia Scrotusa. Ale dobra, teraz muszę udać się w dół tego obozu. Przy okazji niczego nie przeoczając, tylko też jestem ciekaw, czy tam na górę nie muszę się udać, bo tam na pewno coś jest. Którędy w ogóle? Czy ten korytarz mnie zaprowadzi, czy jest jeszcze jakaś inna droga? Tam jest jeszcze inne wejście. I podejrzewam, że tam to właśnie prowadzi na dach. Czyli mogę skorzystać z tej drabinki i sprawdzić tą drogę na dach. Czy tu faktycznie będzie mnie prowadzić? Tak jest. Dobra, widzę schody na górę. Bo tutaj też mogą być wojownicy do eliminacji. No, tak myślałem i nawet ich jest tu całkiem sporo.
Dobra, drzwi, do których wymagany jest wybuch. To jeszcze jest amunicja do strzelby i uzupełnię sobie noże. Tu jest do snajperki, po snajperze została. Dobra, czyli teraz tak, odpalamy, zobaczymy, co się kryje tutaj na chacie. Wiedziałem, że tu coś będzie ciekawego. Dobra, ekipa rozpoznawcza 2 na 2. Złom 6 na 10 i teraz mogę udać się na przeszukiwania drugiego kominu. Czy jeszcze 10 najemników i 4 sztuki złomu zostały do znalezienia. Dobra, wydaje mi się, że wszystko zostało przeszukane. Tu na dachu przynajmniej. Teraz mogę chyba spokojnie iść na dół, żeby zobaczyć, czy tam znajdę 4 sztuki złomu i resztę wojowników, których będę musiał wyeliminować, żeby przejąć ten obóz ostatni już w Mad Maxie. Także wydaje mi się, że następne odcinki będą poświęcone zadaniom pobocznym i poszukiwaniom, miejscom poszukiwań. Okay, widzę już jeden złom, jedną sztukę złomu, tam sobie siedzą ludziki.
Outsider! Outsider coming! There! He's there! Company! Oh yeah! I was just dreaming about killing. Let's go!
Dobra, chyba wszyscy idą, żeby się ze mną przywitać. O. O ty. Dobra, trochę się przedrę przez nich i poczekam tu przy wyjściu, aż będą wychodzić ze strzelbą. O, tego się pewnie nie spodziewali.
Bliźniaczki, zlikwiduj Legion Zgniłozęba i jeszcze jedna sztuka złomu. A nie, dwie sztuki złomu. Dobra, zobaczmy, czy gdzieś tam na parterze nie będą przez przypadek pozostawione te skrzynie ze złomem. Jedna na pewno tu będzie, ale czy drugą tu znajdę, to ciężko powiedzieć. W sumie fajnie by było. Dobra, jest. I będzie 100%, szybko dosyć nawet. No i co tu zostało na tym terenie? Zostały tylko pola minowe i wyścigi śmierci. Ale to już sobie zostawimy na kolejny odcinek. Teraz się tylko teleportuję do balonu, żeby rozpocząć w tym miejscu kolejną przygodę. A na ten moment będę się powoli żegnał, żeby też nie przedłużać, tak jak to miało miejsce w przypadku ostatniego odcinka. Także widzimy się jutro. Na razie. Cześć.